Na kilka dni Szklarska Poręba zamieniła się w bazę dla wojsk z Polski, Czech i Stanów Zjednoczonych. Wszystko za sprawą zawodów, jakie odbyły się na Krzywych Basztach i Kruczych Skałach. Tam pięćdziesięciu czterech zawodników miało do pokonania kilkanaście konkurencji.
Mamy tyrolkę, mamy przepięcia na linę, mamy podchodzenie z asekuracją, mamy elementy ratownictwa. No, bardzo ważny element, gdzie jeden z zespołu członek doznaje urazu, drugi musi uratować, ocenić stan poszkodowanego, a następnie udzielić mu pierwszej pomocy przedmedycznej.
Są to jednostki z kraju, zarówno z Policji, Straży Granicznej i wojska. Są też jednostki specjalne ze Stanów Zjednoczonych plus Czech.
Stara żołnierska zasada mówi, że im więcej potu wylanego na ćwiczeniach, tym mniej krwi przelanej w boju. Jednak to nie jedyna korzyść tych zawodów.
Takie wspólne wspieranie się i łatwiejsze wykonywanie zadań, często bardzo złożonych, które odbywają się właśnie w różnego rodzaju środowiskach pola walki, mówi się na to, tak? A tak samo tutaj teren górski jest też środowiskiem wymagającym i, i, i tutaj no, my cieszymy się, że możemy to razem z naszymi partnerami gdzieś, oczywiście przez pryzmat zawodów, natomiast y, później po zawodach no już jest ten duch partnerstwa bardziej budowany.
Dodatkowym plusem są nagrody, typowo wojskowe.
Puchary i dyplomy. I mój, mój uścisk dłoni.
Czyli po wojskowemu.
Tak. Nie, będą niekarani. <laughs>
Zawody jednostek specjalnych był to jeden z elementów wojskowego weekendu w Szklarskiej Porębie. Jutro powiemy o pikniku militarnym.